Cześć, tutaj Agata, witajcie na moim kanale. Dzisiaj, jak widzicie już po tytule, przychodzę do Was z bookhaulem i muszę przyznać, że dawno bookhaulu nie nagrywałam i uzbierało mi się trochę książek. Nie będę Wam tutaj pokazywać książek, które pokazywałam Wam już w poprzednich dwóch filmach, czyli w dwóch unboxingach. Jeden unboxing pojawił się tydzień temu, a drugi chyba 3 czy 4 tygodnie temu. W każdym razie będziecie mieli podlinkowane te filmy w opisie. No po prostu nie widzę sensu pokazywania tych samych książek drugi raz. Tutaj pokażę Wam te, których jeszcze nie widzieliście albo już gdzieś tam widzieliście. Po prostu książki, które przybyły do mnie w ostatnim czasie. No oprócz tych, które sobie kupiłam tam. Tutaj mam 39 książek, a w tamtych dwóch filmach pokazywałam Wam w sumie 21 książek, co daje nam łącznie 60 książek. Także od ostatniego bookhaulu tyle książek do mnie przybyło. Jest to dosyć sporo, zważywszy na to, że nie czytam za dużo. No ale ja bardzo lubię kupować książki, zawsze to powtarzam i będę powtarzać. Mam tutaj je poukładane w ogóle nie w kolejności, bo wiecie, ściągałam je z półek i tylko układałam wszystko na dwa duże stosy. Tak, tutaj te stosy sobie <laughs> stoją, boję się, że zaraz się przewrócą, także ja już nie gadam bez sensu, tylko przechodzę i pokazuję Wam książki. Pierwszą książką tutaj z brzegu jest książka od wydawnictwa Windia. Jest to książka Potwór. Tę książkę przeczytałam i mówiłam o niej w ostatnim podsumowaniu czerwca, także nie powiedziałam w ogóle Wam nic mądrego na jej temat, ale ja tej książki po prostu nie zrozumiałam. Chcę obejrzeć jeszcze film, żeby ją może trochę lepiej zrozumieć. No ale ona po prostu do mnie nie trafiła. Dalej mam książkę, którą dostałam na zakończenie liceum, bo mogłam sobie wybrać nagrodę przez to, że miałam świadectwo z wyróżnieniem. Ja sobie wybrałam Słowika, Słowika w twardej oprawie, w tej takiej okładce, jak są te wydania ekskluzywne ze świata książki, wiecie, o co mi chodzi, czy luksusowa, to jest edycja jakaś tam. Ja już Słowika miałam i nawet mam go tu pod ręką, bo chcę go sprzedać, ale no jest to wydanie nie dość, że mniejsze, to w miękkiej oprawie i w ogóle. A ja tę książkę bardzo polubiłam i chciałam ją mieć po prostu w ładniejszym wydaniu, także zdecydowałam się na takie. Szkoda, że nie jest już dostępne to z obwolutą, no ale mówi się trudno. No tutaj nawet mam karteczkę jeszcze <laughs> ze szkoły. No ja już tę książkę czytałam, także nie będę jej czytać w tym wydaniu, ale bardzo się cieszę, że mam takie ładne wydanie książki, którą naprawdę bardzo lubię. Dalej mam kolejną książkę od wydawnictwa, tym razem taką, której jeszcze nie przeczytałam. Jest to książka Narzeczona nazisty Barbary Wysoczyńskiej od wydawnictwa Filia.
Jakoś nie miałam ochoty jeszcze na ten temat taki wojenny, z drugą wojną światową w tle, ale na pewno niedługo po nią sięgnę, może jeszcze uda mi się przeczytać ją w te wakacje, znaczy może bardzo bym chciała i chyba powinnam przeczytać ją jeszcze w te wakacje, ale zobaczymy. Dalej mam książkę, o której mówiłam też w którymś filmie, w którymś podsumowaniu. Jest to książka The Kissing Booth Za kółkiem przez Stany. Ja ją przeczytałam, bo to jest, jak widzicie, cieniutka książeczka, ale nie podobała mi się, dla mnie to jest w ogóle bezsensowna kontynuacja, także nie będę za dużo o niej mówić. Dalej mam najnowszą książkę Agaty Czykierdy-Grabowskiej, czyli Poza dzień i poza czas. Tę książkę również przeczytałam i bardzo mi się spodobała, naprawdę bardzo mi się spodobała. O niej Wam mówiłam też w którymś podsumowaniu, także wszystko będziecie mieć podlinkowane. Ten film w ogóle komuś może to przeszkadzać, ale to nie jest film, w którym będę Wam mówiła o danej książce, o jej fabule, tylko po prostu chcę Wam pokazać, jakie książki kupiłam. No, w większości z nich jeszcze nie czytałam. Kupiłam, dostałam w większości, no ale ja ich jeszcze nie czytałam, także tylko takie kilka słów mogę Wam o każdej z książce powiedzieć. Dalej mam książkę Marii Krasowskiej, Banda Szalonych Obozowiczów. Tę książkę również dostałam od wydawnictwa, ale dowiedziałam się, że to jest chyba drugi tom, że to jest jakaś seria z Danem Moonem. No a ja, jak wiecie, czytam książki tak, jak zostały wydane, nie czytam, mimo że można by je chyba czytać nie w kolejności, to ja tak nie robię, muszę sobie kupić pierwszy tom i dopiero wtedy sięgnę po nią. O, tutaj nawet jest Banda Niematerialnych Szaleńców, tak się nazywał chyba pierwszy tom, także ja na pewno muszę sobie go zakupić, żeby sięgnąć po ten tytuł. Dalej mam dwie książki, które zgarnęłam ze szkoły, jak tam byłam, nie wiem, po świadectwo czy po coś, z takiego regału, gdzie można zostawiać książki, brać sobie książki i tak dalej. Ja tam kilka książek zaniosłam, bo już kilka wcześniej <laughs> brałam, a teraz złapałam kolejne dwie. Mam tutaj Dirk Rossmann i Wtedy wspiąłem się na drzewo. Jest to jego biografia albo autobiografia, chyba biografia, tak mi się wydaje. No to może być coś ciekawego. Ja do Rossmanna chodzę, jak wydaje mi się większość osób, także no może coś ciekawego uda mi się z tego dowiedzieć. Ja za dużo biografii nie czytałam, ale w sumie chciałabym to trochę zmienić, żeby też dowiedzieć się czegoś o osobach, które mnie interesują. Więc to by była pierwsza książka, a drugą książką jest Gdzie jesteś, Amando, Denisa, takie nazwisko. To jest chyba trzeci tom, tak samo, ale jest to jakiś kryminał, tak mi się wydaje. Tak, to jest na pewno jakiś kryminał, ale nie wiem, czy z jakiejś serii, czy nie.
No, zobaczymy. Ja lubię sięgać po takie książki, więc te wzięłam. Dalej mam książkę od wydawnictwa. Tę książkę już przeczytałam i jest to książka Felix Ever After, na zawsze Felix od wydawnictwa Winidia. To jest naprawdę, naprawdę bardzo ważna książka i ja będę ją polecać każdemu. Tak, to po prostu tyle. Dalej mam książkę, o której też mówiłam Wam w podsumowaniu czerwca. Jest to książka dla dzieci i z nią historia jest taka, że ja wypożyczyłam ją sobie w bibliotece, ale tak mi się spodobała, że stwierdziłam, że muszę ją kupić i dorwałam ją na Vinted za 5 zł. Jest to książka Magicy Neila Patricka Harrisa. No co, więcej o niej możecie usłyszeć tak samo w podsumowaniu. Mi ona bardzo się podobała, jest to literatura dziecięca, ma piękne ilustracje, naprawdę. Znaczy w tamtym filmie też Wam pokazywałam ilustracje, ale no bardzo fajnie jest, bardzo ładnie jest wydana, także jeżeli lubicie czytać literaturę dziecięcą, to też Wam ją polecam. Dalej mam dwie książki, które również kupiłam na Vinted. Mam tutaj Baśniobór, pierwszy tom i Baśniobór, drugi tom, czyli Gwiazda wieczorna wschodzi. Ja Baśniobór pierwszy tom już czytałam, jak mogliście widzieć, i na Instagramie, i chyba na kanale też gdzieś o tym mówiłam. No ale to był egzemplarz z biblioteki, teraz już kupiłam swój i te dwie książki dorwałam za 20 zł na Vinted. Oczywiście do tego dochodziła jeszcze przesyłka, czyli 30 parę złotych, 32 zł chyba zapłaciłam za dwa te tomy, także wydaje mi się, że bardzo fajna okazja, tym bardziej, że nie są starte grzbiety, a to przy tych książkach bardzo często się zdarza, nawet ja, osoba, która bardzo dba o książki, <laughs> naprawdę bardzo dba o książki, czytając Baśniobór z biblioteki trochę zdarła tutaj na dole ostatnie literki, no bo inaczej po prostu nie mogłam. Tutaj widzę, że pierwszy tom był na pewno czytany, drugi chyba jest nowy, bo ani w ogóle nie ma zagiętych rogów, ani nic takiego. Także tak, drugi tom niedługo będę czytać, bo naprawdę nie mogę się doczekać. Dalej mam książkę, którą dostałam kilka dni temu od autorki. Jest to książka Rok pełen marzeń od Claudii Pendel. Ja tę książkę mam z autografem, mogę się pochwalić, bo właśnie sama autorka do mnie napisała. Jeszcze tej książki nie przeczytałam, ale zabieram ją ze sobą na wakacje i będę czytać, także no zobaczymy. Ja w ogóle jak oglądacie ten film, to jeszcze jestem na wakacjach, bo teraz nagrywam właśnie dwa filmy do przodu, żeby mieć. Także być może już ją przeczytałam. Także zobaczymy. Dalej mam dwie książki, które dorwałam w bibliotece i tak wyszło, że w sumie to ciocia mi je kupiła, no nieważne. Są to dwie książki, za każdą z nich no w sumie dostałam je, więc nie powinnam mówić ceny, ale kosztowały każda 9,99. Mam tutaj trzeci tom Ogrodu Zuzanny, ponieważ ja pierwsze dwa tomy kupiłam sobie właśnie na Dadada. No tutaj ich Wam nie będę pokazywać, bo już pokazywałam je w tamtym filmie.
Ale właśnie jak zobaczyłam, że trzeci tom jest za dychę, to wzięłam i już mam skompletowaną całą serię, także mogę ją dać mamie do czytania, bo to głównie z myślą o mojej mamie ją kupiłam. A drugą książką jest reportaż. Jest to reportaż Mistrzynie kamuflażu, jak piją Polki, Magdy Omilianowicz. Tę książkę również już przeczytała moja mama i mówi, że no, jest ona bardzo wartościowa i że ja muszę ją przeczytać. Teraz też wiem, że mój tata chce ją przeczytać, także na pewno wezmę ją na wakacje i tata będzie je czytał nad morzem. Może ja również ją przeczytam, zobaczymy. Jest to dosyć krótki reportaż, bo ma on 200 parę stron, także może uda mi się też przeczytać tę książkę właśnie na moim wyjeździe. Dalej mam znowu kilka książek od wydawnictw. Mam tutaj książkę Jestem Marysia i chyba się zabiję dzisiaj od Mery Spolsky. Ja tę książkę zaczęłam, jestem na 92 stronie. Na razie bardzo ciekawa. Ja ogólnie Mery Spolsky nigdy nie słuchałam, bo to jest piosenkarka, ale ta książka jest taka, że ona pisze o sobie i można ją o wiele bardziej, o wiele lepiej poznać, także muszę zacząć w ogóle słuchać jej piosenek, w sensie muszę sobie przesłuchać jakieś, może akurat któreś wpadnie mi w ucho. I w ogóle ta książka jest wydana świetnie. Każdy rozdział tak jakby nawiązuje do czegoś i no bardzo, bardzo fajne są tutaj rozdziały i tak dalej. O, tutaj na przykład mam jeden rozdział, gdzie nazywa się on Królowa Krewetek i jest pisany na czerwonych stronach białą czcionką. Później mamy Syreni śpiew i to jest z kolei pisane na czarnych kartkach białą czcionką. No i ogólnie bardzo fajnie jest tutaj, no bardzo fajnie jest ona wydana, bardzo mi się to podoba. Także tak, to tyle o niej. Dalej mam książkę To nie jest do diabła, Love Story Skin Deep, czyli trzeci tom z tej serii, chociaż on opowiada o innych bohaterach. Ja tę książkę też już przeczytałam, też kilka słów napiszę na pewno o niej na Instagramie, więc już możecie znaleźć na pewno tę opinię, bo już zrobiłam jej zdjęcia. Także tam Was odsyłam. Mówiłam też już o niej na kanale, także tak. Dalej mam książkę Więcej serca niż rozumu. Z tą książką był reading vlog, także jeżeli jesteście ciekawi, to tam Was odsyłam. Jest to książka również od wydawnictwa, książka Klaudii Bianek, której książki ja bardzo lubię. Ta niestety nie do końca przypadła mi do gustu. No ale i tak będę sięgać dalej po jej książki, bo w większości mi się one podobają. To jest jedna z pierwszych właśnie, która mi się nie spodobała.
Dalej mam 3 tomy z serii, muszę je ułożyć może w kolejności. Jest to seria Nevermoor. O tej serii jest również reading vlog na moim kanale. Przeczytałam tam wszystkie 3 tomy, także jeżeli jesteście ciekawi moich takich odczuć na bieżąco, to tam Was odsyłam. No, mi ta seria bardzo się spodobała. Co tom to lepszy i nie mogę się doczekać już kolejnego. Dalej mam również książkę od wydawnictwa Znak Litera Nowa. Jest to książka Dni Barbarzyńców, Życie na fali Williama Finnegana. Jest to zdobywca nagrody Pulitzera. Ja Wam w którymś filmie mówiłam, że chciałabym czytać więcej takiej literatury pięknej i tak dalej i właśnie z tego względu zdecydowałam się na tę książkę. Trochę przeraża mnie jej grubość i ta malutka czcionka, ale mam nadzieję, że będzie to ciekawa lektura i że mnie wciągnie. Ma ona ponad 500 stron. Także naprawdę to mnie przeraża, ale no co, przeczytam na pewno. Tak patrzę, czy jest może jakiś audiobook czy coś. <laughs> Może w audiobooku szybciej mi po prostu pójdzie. Co ja tutaj mam dalej? Teraz już mam praktycznie same książki. Nie, jednak nie. Jeszcze kilka książek od wydawnictw, także już nie będę się powtarzała, że są one od wydawnictw, tylko po prostu je Wam pokażę. Mam tutaj dwie książki od czwartej strony, dwie książki Ruthware, czyli Pod kluczem, którą już czytałam i bardzo polecam, oraz Śmierć pani Westaway, którą aktualnie czytam i jestem na 276 stronie. Chciałabym ją maksymalnie do jutra skończyć, bo już trochę mi z nią no, długo schodzi, ale jakoś nie mogę się niestety wkręcić. Teraz już jest coraz lepiej, już od jakichś 100 stron się wkręciłam, także mam nadzieję, że końcówka również mi się spodoba. Dalej mam tutaj dosyć sporo książek od wydawnictwa Insignis. I co, zacznę może od książki, którą przeczytałam. Jest to Kreatywność, krótki i optymistyczny poradnik. O niej mówiłam w podsumowaniu maja bodajże. No, już dosyć dawno temu, ale właśnie długo nie nagrywałam bookhaulu, nie wiem sama dlaczego. Ale tak, to jest taka króciutka książeczka właśnie o kreatywności. Dalej mam dwie książki, które mam zaczęte. Jest to tekst Dimitra Glukowskiego i niestety tutaj chyba zrobię DNF, bo jestem na 162 stronie i w ogóle nie mogę się wkręcić w tę książkę. Czytałam ją tak, wiecie, bo się zmuszałam, bo no, dostałam ją od wydawnictwa i powinnam ją przeczytać, ale totalnie nie mogłam przez nią przebrnąć. Opis jest naprawdę bardzo, bardzo interesujący i to właśnie przez opis sięgnęłam po tę książkę, ale nie mogę przejść przez sposób pisania, przez styl autora, no po prostu nie mogę. Jest to książka zekranizowana, także może obejrzę sobie film po prostu, no ale tutaj chyba zrobię DNF. Jeszcze nie mówię, że na pewno, ale najprawdopodobniej tak.
Dalej mam książkę Antyspołeczny, sekretny dziennik pracownika do spraw zachowań antyspołecznych. To jest książka, którą polecała Sylwia z kanału Teachbook. U niej oglądałam właśnie reading vloga z tą książką i z jeszcze jedną, którą Wam pokażę. Ale tą sobie właśnie zaczęłam, jestem na 46 stronie, to jest taki reportaż, coś takiego, więc tego na raz nie przeczytam, ale też zabieram to sobie nad morze na wakacje. Mnie takie tematy bardzo interesują również, także no zobaczymy, mam nadzieję, że ta mi się spodoba. I tutaj mam kolejną książkę, czyli Kulawe konie. I Sylwii ta książka nie przypadła do gustu, nie mogła ona się w nią też wkręcić. No zobaczymy, czy mi się spodoba. Ja z Sylwią mam dosyć podobny gust czytelniczy odnośnie książek, także no zobaczymy, czy ja również będę miała taką samą opinię jak Sylwia, czy może inną. I ostatnią książką chyba od tego wydawnictwa, tak mi się wydaje, jest książka Pi razy oko, komedia matematycznych pomyłek Matta Parkera. To też jest jakiś reportaż właśnie o tematyce matematycznej. Tak mi się wydaje, tak, to są jakieś ciekawostki, anegdotki i tak dalej. Ja matematykę bardzo lubię, to był mój ulubiony przedmiot w szkole. Także mam nadzieję, że to będzie coś dla mnie, również zabieram to ze sobą na wakacje. Zresztą będzie też film na pewno z tych wakacji, więc tam zobaczycie, co zabrałam, co przeczytałam i tak dalej, ale tego też nie mogę się doczekać. I co ja mam tutaj dalej? Jeszcze mam <laughs> kilka książek od wydawnictw, chyba dwie, zaraz zobaczę. Trzy. I tak, mam tutaj książkę Inwestuj siebie, jak zjednać sobie ludzi. To jest książka, o której też mówiłam chyba na jednym filmie już, także no nie będę tutaj za dużo mówić. Tutaj jest tak zawarte chyba w tym 10 rad, z tego co pamiętam, jak właśnie zjednać sobie ludzi, jak rozmawiać z ludźmi. To jest w ogóle coś dla mnie, bo jak ja mam poznać nową osobę, to jestem chora, albo jak idę do miejsca, gdzie ma być dużo osób i w tym osoby, których ja nie znam, to bardzo się stresuję i w ogóle. Także bardzo się cieszę, że ją przeczytałam. Jeszcze nic mi się nie przydało z tych rad, ale może kiedyś, także zobaczymy. Przedostatnią książką od wydawnictw jest Lato Utraconych Anny Kańtoch. Ja czytałam jej poprzednią książkę Wiosna Zaginionych, ją czytałam rok temu już, bo ona miała jakąś premierę w sierpniu albo we wrześniu. Ta już miała swoją premierę, zaraz Wam powiem kiedy. 2 czerwca, bo tutaj mam egzemplarz recenzencki, tu mam egzemplarz finalny. <clears throat> Lato Utraconych bardzo mi się podobało, a tutaj jest, to jest tak jakby seria I mamy główną bohaterkę, która tak jakby rozwiązuje kryminalne sprawy i tak dalej, bo to są właśnie kryminały, także no mam nadzieję, że ta mi się również spodoba. I też mam ją zamiar niedługo przeczytać. Dalej jest książka, o której również jest reading vlog na moim kanale. Jest to książka Materiał na chłopaka od wydawnictwa Otwartego. Ta książka nie do końca mi się spodobała. No zresztą możecie już to bardzo dobrze wiedzieć, jeżeli oglądaliście właśnie tamten reading vlog. I tak, dalej mam książki chyba z Vinted albo z OLX-a. Vinted, OLX, tak mi się wydaje, bo już nie pamiętam po prostu. Mam tutaj 3-4 książki z wydawnictwa Bellony i to o nich zacznę. Mam tutaj Mistrza i Małgorzatę Michaiła Bułhakowa. No to jest taki klasyk, wydaje mi się, który warto znać i słyszałam też o niej dużo dobrego, także mam nadzieję, że uda mi się ją kiedyś przeczytać. Dalej mam Wielkiego Gatsby'ego od Fitzgeralda, także z Bellony, bo podobają mi się po prostu bardzo te wydania z tego wydawnictwa. Mojej mamie także mam zgodę na to, żeby je kupować. Także mam tutaj również Wielkiego Gatsby'ego, którego również bardzo chciałabym przeczytać. Dalej mam Lalkę, również z Bellony, o której bardzo marzyłam, <laughs> którą bardzo chciałam kupić. Na stronie, w księgarniach ona już jest ciężko bardzo dostępna. Ja ją znalazłam na OLX-ie, to jestem pewna, ale nie wiem za ile złotych. Nie będę teraz zmyślać, no ale może kiedyś wrócę do tej lektury i przeczytam ją w końcu do końca. Zaraz mi się te stosy tu wywalą, przysięgam. I ostatnią książką z Vinted, tutaj mam nawet jeszcze karteczkę miłej lektury, jest Dziennik Anne Frank. No to też jest taka książka, którą bardzo chciałabym przeczytać. Jest to tematyka właśnie wojenna, także mam nadzieję, że kiedyś mi się uda po nią sięgnąć. I mam tutaj już trzy ostatnie książki, także dosyć szybko mi zeszło. Mam tutaj dwie książki, które kupiła moja siostra. Po 10 zł na pewno one były, ale nie wiem gdzie. Gdzieś na pewno w jakichś koszach z książkami. I tak, mam tutaj Polowanie na potwory. I tutaj widzę, że jest film na Netflixie albo serial, bo to wydaje mi się, że to jest seria, bo to jest pierwszy tom napisany. Jest to jakaś właśnie seria młodzieżowa, fantastyczna, zobaczymy. Moja siostra chce to przeczytać, ja też bardzo bym chciała to przeczytać. W ogóle patrzę tutaj teraz, że są ilustracje tutaj, tak, więc no bardzo fajnie. Będzie się miło czytało. I drugą książką, którą tam wzięła, jest Osobliwe szczęście Artura Peppera. Ja o tej książce coś słyszałam, ale nie wiem, czy to, co słyszałam, to to, co mi się wydaje, że jest dobre o tej książce. Okładka jest w ogóle bardzo ładna, podoba mi się strasznie to wydanie.
No i tutaj nawet jest tak fajnie chmurki. No bardzo ładnie jest wydana, może kiedyś po nią sięgnę. Siostra stwierdziła, że powinna mi się spodobać. Także tak. I ostatnią książką, najnowszą książką na mojej półce, bo przyszła ona do mnie przedwczoraj chyba, jest Akademia Mrocznych Zaklęć, Dom Cienia, czyli drugi tom Akademii Mrocznych Zaklęć. Właśnie gdzieś tam mam drugi tom. Pierwszy tom bardzo mi się podobał. Znaczy bardzo podobał mi się, po prostu była to dosyć fajna książka. Tę książkę również biorę ze sobą na wyjazd, bo pierwszy tom przeczytałam chyba w jeden dzień, tak mi się wydaje. Ta ma bardzo podobną grubość, także mam nadzieję, że tak samo mnie wciągnie. No i co? To by było na tyle w tym filmie. Ja teraz, jak patrzę na ten bałagan tutaj i jak sobie pomyślę, że muszę to posprzątać, to już mi się odechciewa. Ale co, tak to jest zawsze po nagrywaniu bookhaulu. Dajcie znać, ile wy książek kupiliście w ostatnim czasie, czy pokrywa się to z tym, ile czytacie, czy nie do końca, tak jak u mnie. No bo jak widzicie, no jednak większości z tych książek jeszcze nie czytałam, ale kiedyś to nadrobię na pewno. Tak, bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że miło spędziliście czas przy tym filmie i do zobaczenia w następnym. Cześć!